O czym myślisz?
Nie wyobrażam sobie Kaer Morhen bez Vesemira. Wkrótce ruszam w doliny, a potem znajdę inne miejsce na zimowanie.
To jedyny dom, jaki kiedykolwiek mieliśmy. Zostań.
Nie, Geralt. To miejsce jest martwe od dawna. Najwyższy czas się z tym pogodzić.
Dziękuję.
Daj spokój. Dziewczyna jest moją wychowanicą. Starzy ludzie żyją tylko po to, żeby pomagać młodym. Wiesz, że to jeszcze nie koniec.
Wiem.
Cokolwiek planujesz robić dalej, pamiętaj, że na Skellige zawsze znajdziesz wsparcie. We mnie, w Crachu i jego dzieciach.
Dziękuję, będę o tym pamiętał.
Podoglądam jeszcze rannych, ale niedługo będę musiał wracać. Zostawię wam trochę lekarstw.
Bywaj w zdrowiu, myszoworze.
Do zobaczenia.
Dziękuję za wszystko, co zrobiłaś dla mnie i dla Ciri.
Szczerze, gdybym wiedziała, co będzie się tu działo, nigdy nie zawróciłabym do Kaer Morhen. Cieszę się, że mogłam pomóc, ale wyjeżdżam, jak tylko Lambert poczuje się lepiej.
Jedziecie razem?
Mam pewien pomysł, ale do jego realizacji potrzebuję pomocy Wiedźmina. Lambert zgodził się na współpracę.
Powodzenia, jeszcze raz dziękuję.
Teraz jesteśmy kwita.
Możemy pogadać?
O co chodzi?
Spróbuj się z nikim nie pokłócić. Ci ludzie przyjechali nam pomóc.
Będziesz mnie teraz wychowywał?
Nie, tylko grzecznie proszę.
To ci grzecznie odpowiadam, żebyś mnie pocałował w dupę.
Jak się trzymasz?
Uwielbiam takie pytania, jak się trzymam. Chujowo się trzymam, Geralt, i dobrze o tym wiesz. Wiedziałem, że staruszek nie będzie żył wiecznie. Nawet już powiedziałem Eskelowi, że jak przyjdzie co do czego, ja biorę jego miecz. Wiesz, dobrze mi leży w ręku. Ale Vesemir zasługiwał na lepszą śmierć, a zginął zgnieciony jak wesz.
Pomścimy go.
Czarno to widzę.
Na razie.
Trzymaj się.
Co u was? Wszystko w porządku?
Teraz mogę powiedzieć, że przeżyłem już wszystko.
Ja dotąd nie wierzę w to, co widziałam.
Narażaliście dla mnie życie. Jak mogę wam się odwdzięczyć?
Coś wymyślimy, prawda?
Wymyślimy.
Co zamierzacie?
Trzeba wracać pod Novigrad na następną wojnę.
Gdybyś za nami zatęsknił, będziemy w obozie.
Jesteś. Przykro mi z powodu Vesemira.
Dziękuję za pomoc.
Jedynie spłaciłem dług.
Wracasz prosto na Ard Skellig.
Nie ma co zwlekać. Wojna z czarnymi nie zaczeka. Wiesz, że zawsze możesz na mnie liczyć.
Wiem i dziękuję.
Przyszedłeś sprawdzić, jak się czuję. Dziękuję, nie najgorzej.
To dobrze.
Przykro mi z powodu Vesemira, wiem, że był ci bliski.
Był. Dzięki.
Słuchaj, nie chcę ci się wtrącać między wódkę a zakąskę, nie zrozum mnie źle. Pomogę wam cokolwiek uradzicie, ale moim zdaniem teraz trzeba kontratakować. Musimy odnaleźć Gon, Eredina i dojechać ich jak byk jałówkę.
Niestety to nie takie proste. Nam będzie trudno ich znaleźć, a oni mogą odszukać i zaskoczyć nas z łatwością.
To jest, wybacz, Geralt, pitolenie człowieka, który nie może otrząsnąć się po porażce. Prześpij się albo golnij sobie, przede wszystkim zaś weź się w garść i przemyśl sprawę.
Przemyślę. Zawsze będę pamiętał twoje nauki i twoje poświęcenie.
Zireael ma wielką moc. Dlaczego nikt nie uczył jej sprawowania nad nią kontroli?
Wyobraź sobie, że ktoś jednak ją uczył.
Jak widać, bez skutku.
Chętnie pokłócę się na ten temat.
Nie mieliśmy okazji porozmawiać. Dziękuję za pomoc i za to, że opiekowałeś się Ciri.
Później będzie czas na podziękowania. Teraz musimy zabrać stąd Zireael i ukryć ją, a potem zgromadzić większe siły.
Do Kaer Morhen przybyli wszyscy, na których mogliśmy liczyć.
Dlatego trzeba poprosić o pomoc wrogów. Najlepszą bronią przeciw Gonowi jest magia, więc potrzebujemy czarodziejek. Mistrzyń magii.
Masz na myśli Lożę?
Większość członkiń loży albo nie żyje, albo się ukrywa.
Filipa Eilhart, Margarita Laux-Antille i Fringilla Vigo prawdopodobnie wciąż żyją.
A Francesca i Ida? Myślisz, że się zgodzą?
Myślę, że musimy je przekonać. Wolisz sama porozmawiać z Keirą?
Chyba tak będzie lepiej.
Nie ufam loży, ale chyba nie mamy innego wyjścia.
Rzeczywiście nie mamy. Zawarłam porozumienie z cesarzem. W zamian za pomoc członkinie loży dostaną amnestię i schronienie na terytorium Nilfgaardu. To będzie nasza karta przetargowa. Triss, chcę wyruszyć na poszukiwanie czarodziejek jeszcze dzisiaj. Pomożesz mi?
Oczywiście. Mam nawet pomysł, jak zacząć.
Gówno! Znowu zaczynacie układać plany i nikt mnie nie pyta o zdanie. Mam tego dosyć. Nie dam się nigdzie wywieźć jak tobołek. Nie chcę siedzieć z założonymi rękami. Mam dosyć czekania i ukrywania się.
Nie możesz się narażać.
Traktujecie mnie jak chorągiew, którą trzeba bronić przed wrogiem. Nikt z was nie ma dosyć odwagi, żeby wyjść naprzeciw zagrożeniu? Jeśli sami ich nie zabijemy, w końcu zginiemy wszyscy.
Lepiej za nią pójdę.
Zaczekaj, dziewczyna potrzebuje czasu. Trzeba pozwolić jej przejść przez żałobę. Potem jak najszybciej powinna rozpocząć trening panowania nad zdolnościami.
Czy te nauki naprawdę są konieczne?
Widziałeś, co zrobiła. Może być większym zagrożeniem niż Gon.
Dobrze. Zostaniemy jeszcze trochę w twierdzy. Potem dołączymy do ciebie i Triss w Novigradzie. Spotkamy się u Jaskra.
Chodź, Yen. Im wcześniej wyruszymy, tym lepiej.
Do zobaczenia.
Ale to nie działa, rozumiesz?
Zniechęciłaś się po ośmiu próbach.
To ile razy mam próbować?
Tyle, ile będzie trzeba.
Ale nic mi nie wychodzi.
Potem do tego wrócimy.
Z wahadłem też ci na początku nie wychodziło.
O, Geralt, proszę cię. Wahadło przy tym to był spacerek. Zresztą nie o to chodzi.
Więc w czym rzecz?
Awalach mówi, że póki nie przestanę myśleć o bitwie, nic z tego nie wyjdzie. Ale tak się składa, że jakoś nie w głowie mi małe kotki i budyń waniliowy. Powiedz, jak ty to robisz?
Co?
Że choćby nie wiem, co się działo, zawsze potrafisz się zebrać do kupy.
Hmm, jest pewna stara metoda. Nauczył mnie jej Vesemir, a jego nauczył Barmin.
Wyprowadzisz mnie w góry i każesz pić napar z szaleju?
To pradawna metoda skelligijskich druidów. Zawsze działa.
Hej! Czekaj, pożałujesz!
Hej! <laughs> Oszukujesz!
Mięczak!
Jeszcze zobaczymy! O, tego ci nie daruję.
Przegrasz z Kretesem. Hej, to nie fair!
Przegrasz z Kretesem. Hej, to nie fair! Teraz oberwiesz! Przegrasz z Kretesem! Hej, to nie fair! Miałeś rację. To naprawdę działa. Dzięki.
Zawsze do usług. To co teraz?
Zobaczę, gdzie jest nasz ulubiony wiedzący. Geralt! Geralt! Wstawaj.
Co? Co się dzieje?
Wstawaj, musimy ruszać. Konie już osiodłane.
Ciri, ledwo świta. Dokąd chcesz jechać?
Do Velen. Za parę dni na Łysej Górze będzie sabat czarownic. A wiesz, kto jest gościem honorowym?
Nie wiem, oświeć mnie.
Imlerith. Nie będzie lepszej okazji, żeby go dopaść.
Skąd ci to w ogóle przyszło do głowy?
Chcę pomścić Vesemira. Sabat to idealna okazja. Imlerith będzie wśród swoich. Pijany i rozbawiony. Nie będzie się spodziewał ciosu.
Coś czuję, że Avallac'h nie pochwala tego pomysłu.
A widzisz go tu gdzieś? Zostawiłam mu list. Spotkamy się w Novigradzie. Chodź, pogadamy po drodze.
Prowadź.
Ruszamy?
W drogę.
Po bitwie w Kaer Morhen, która nieomal zakończyła się śmiercią wszystkich obrońców, Ciri zaczęła myśleć o zemście na dowódcach Dzikiego Gonu. Pewnej nocy obudziła Geralta i przekonała go do wyprawy do Velen. Ciri wiedziała, że na szczycie Łysej Góry spotka Imlerita. Postanowiła go zabić.
Słyszałam, jak we Wrońcach rozmawiali o tym miejscu. Ard Cerbin, dom pań lasu. Chłopi bali się tego miejsca, a baron uważał, że panie lasu są bajką dla niegrzecznych dzieci. Swoją drogą, ciekawe co u niego.
Odnalazł żonę i wyjechali gdzieś daleko. Z Anną nie było zbyt dobrze.
Szkoda.
Skąd wiesz, że znajdziemy Imlerita właśnie tutaj?
Awalach mówił, że wszędzie na naszym świecie żyją stworzenia, które mają konszachty z elfami N L. W Velen są nimi wiedźmy. Ponoć Eredin wysłał do nich Imlerita z rozkazem, by miały oczy i uszy szeroko otwarte, na wypadek gdyby Awalach szukał schronienia w swojej kryjówce.
Sądząc po liczbie uszu wiszących w lesie, potraktowały rozkaz dosłownie. Sądzisz, że Imlerit nadal tu jest?
Lubi przyjemności ciała, wino, seks. Wiedźmy hołubią go, co łechce młego. Jestem pewna, że nie zmarnuje okazji i pojawi się na Łysej Górze w noc sabatu.
Znasz te okolice?
Przed wiekami było to święte miejsce druidów, ale potem pojawiły się wiedźmy. Zniszczyły weleński krąg i spaczyły święty dąb na szczycie góry. Raz do roku odbywa się tu wielkie święto. Sabat, na który schodzą się okoliczni chłopi. Podejrzewam, że Imlerit jest gościem wiedźm.
Sporo wiesz.
Awalach jest dobrym nauczycielem.
Róbmy, co mamy do zrobienia.
Musimy wejść na szczyt góry i znaleźć Imlerita.
Chłopi z Velen nazywają tę noc świętem darów. Nie wiem dlaczego.